Witam Was w moim nowym poradniku, a tym razem będziemy mieli temat, jak odpatchować y, WoWa. Pewnie nieraz komuś się przydarzyło, że WoW Downloader spatchował wam grę do najnowszej wersji, ale nie chcieliście jej, więc nie wiecie, co zrobić, żeby usunąć. No i ten poradnik jest po to, żeby wam wytłumaczyć. Em, oczywiście, jak wiecie, ja mam Wrath of the King Lich. Wchodzimy oczywiście, y, oj, nie to, kopia WoWa. Musiałem zrobić kopię, żeby sam nie stracić mm, aktualnego patcha. No dobra, no wszedłem w folder WoWa i co trzeba zrobić? Wchodzimy w data, kasujemy wszystkie patch M P Q, czyli w moim przypadku jest to patch kropka M P Q i patch myśl, myślnik dwa kropka M P Q. Oba te kasujemy, wracamy i odpalamy Repaira. Najlepiej zaznaczamy wszystkie możliwe y, haczyki i dajemy reset and check files. Tu nas zapytało, że y, WoW może dostać y, damage, czyli y, obrażeń. Takie, no może się zepsuć, co nie? O, teraz includes jest dostępny, Boże. No i ok, dajemy. Więc odpatchuję nam do wersji trzy zero jeden. Trochę to potrwa, więc przyspieszymy oczywiście sam odpatchowanie. Poczekajcie sobie chwilkę. Boże, nie czekajcie, ja to przyspieszę, no to już przyspieszę. Wiecie co, lepiej wyłączę może gadu gadu i Skype'a. Bo że może ktoś mi napisać albo zadzwonić, przeszkodzi to nam oczywiście. Dobrze, wyłączone. O, dźwięk.
Jump.
Jak widzicie, odpatchowałem nam grę. Co chciałem wspomnieć, yy, ta kopia, którą odpaczowywałem, posiadała wersję trzy dwa dwa a. Teraz zobaczycie, jaką będzie posiadać. Muszę się tylko przerzucić na Frapsa. Jak widzicie, właśnie po wejściu wyskakuje nam akceptacja licencji. Przy okazji wszystkie ustawienia się zmieniły, głośność i tak dalej. I mam, i mamy wersję trzy zero jeden, jak widzicie. trzy zero jeden. Dziękuję za uwagę, do widzenia. A, zaraz coś dodam, chwileczkę. Właściwie tak na marginesie chciałem polecić wam kanał y, użytkownika Turbowin jeden dwa trzy jeden dwa. Z powodu jego filmów oczywiście. Robi również fajne, przynajmniej mi się podobają let's playe. I oprócz tego troszeczkę ma tam filmów z Gothica, dlatego również polecam jego kanał. Wejdźcie sobie. Oczywiście link do jego mm, kanału będzie w moim opisie. Narka.